Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam fajny i darmowy sposób, w jaki można zwiększyć plony czosnku. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak widzicie, u mnie czosnki zaczęły puszczać pęd kwiatowy. Są to czosnki, które były sadzone na jesień poprzedniego roku, więc, że tak powiem, takie ich prawo. Ale teraz ja, jako osoba, która lubi mieć duże czosnki i mieć możliwość zwiększenia plonów, teraz te pędy będę ucinać. Nie lubię marnować jedzenia, więc już teraz powiem Wam, że te pędy są jadalne. Można je przyprawiać, jeść jak zwykły szczypiorek, traktować jak cebulkę, można marynować, robić różnego rodzaju pesto, zapiekać, smażyć i gotować. Także wiele różnych rozwiązań. Na pewno znajdziecie ich zastosowanie. Mają fajny czosnkowy smak, na pewno dużo witamin, więc fajnie na tak wczesną porę jak czerwiec się nam przydadzą. U mnie, jak widzicie, czosnki rosną wraz z truskawkami. Trochę pożółkły im liście, ale myślę, że jak podleję je jakąś gnojówką odżywczą, to trochę im się poprawi. Nie chcę niczym pryskać, jeżeli chodzi o choroby. W zasadzie nie jestem pewna, czy to jest jakaś choroba grzybowa. Zacznę najpierw od nawiezienia, później będziemy ewentualnie coś myśleć. Nie chcę ich niczym takim pryskać, ponieważ jak widzicie, u mnie jest to uprawa współrzędna, więc nie mogłabym wtedy zajadać truskawek i poziomek, które coraz szybciej i lepiej dojrzewają. Najlepiej, jeżeli przygotujecie sobie do obcinania tych pędów kwiatowych nożyczki lub sekator. Można też w łatwy sposób wyłamać, ale wiadomo, nie chcecie się na pewno brudzić. Można też troszkę za bardzo uszkodzić sam czosnek. Ja będę ucinała przy samym poziomie listków. Jeżeli wasze czosnki jeszcze nie zaczęły puszczać pędów kwiatowych, to się tym nie przejmujcie, ponieważ może być tak, że jest jeszcze po prostu u Was troszkę za wcześnie na to. Wasze czosnki muszą sobie jeszcze trochę podrosnąć. Jeżeli to są czosnki sadzone wiosną, to z reguły nie powinny wytworzyć pędu kwiatowego, ale z tym też bywa różnie, więc jeżeli też wytworzą, to oczywiście też powycinajcie. Jeżeli chcecie zostawić ten na nasionka ten kwiat, to oczywiście można, ale po pierwsze na pewno, bo z reguły nie będzie Wam potrzebny miliard nasion, bo z tego tyle pewnie by wyszło, bynajmniej u mnie. Więc zostawcie sobie, nie wiem, 3-4 czosnki i Pięknie Wam zakwitnie, Wy sobie pozbieracie potem nasionka, a pszczółki i motyle będą zadowolone, czy jakieś inne owady. Natomiast jeżeli tak jak ja, no nie potrzebujecie nasion, bo wysiewacie, wysadzacie w zasadzie czosnek z takich gotowych, malutkich ząbków, które będą szybciej i dużo większe jako plon później, no to tak jak ja ogławiajcie i będziecie mieli na pewno trochę większe główki niż w momencie, kiedy nie przytniecie nic. Jak widzicie, u mnie te pędy są różnej wielkości. Jedne są takie długie, inne troszkę krótsze. I to jest normalne. Nie każdy czosnek w tym samym momencie będzie tak samo dojrzały i tak samo wyrośnięty jak pozostałe, więc teraz przejdźcie, sprawdźcie, powycinajcie te czosnki, które są dłuższe, a jeżeli macie takie maluteńkie, to zaczekajcie jeszcze kilka dni i wtedy powycinajcie. Ja na pewno będę musiała przejść jeszcze z raz czy dwa razy, poobserwować i powycinać te później dojrzewające, które później wytworzą pęd kwiatowy. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Piszcie w komentarzach, jak tam Wasze czosnki, czy też takie dość marne jak moje, ale liczę mimo wszystko na dość ładne plony. Cześć!